Powinno podziałać.
Dobra. Tak naprawdę nie wiesz się czego spodziewać, bo będziesz czarował bez oględzin rany. Więc no proszę cię o rzut. Dolicz sobie magię, nie?
Mhm.
Ja nie mogę.
23.
23. Chcesz opisać, w jaki sposób czarujesz? Bo rozumiem, że odbywa się to bez żadnego dotykania celu.
Może ty. Tak, nie, ja nic nie robię. Nie, to możesz skomentować sam. <laughs>
Więc Tardeliusz wykonuje swoje ruchy magiczne rękoma, wypowiada jakieś słowa, które jakby zaczynają emanować.